Dobra, siemano wszystkim. Byłem na urlopie w Szwecji, trzydniowym, ale wracam. Ale wracam pakować, bo biceps potrzebuje. Dzisiaj w sumie nie jest na biceps, ale chuj. Kinder niespodzianka potrzebuje. Ogólnie z Szwecji przywiozłem takie oto jakieś chipsy, to chyba chrupki może są. dziewiętnaście tłuszczu, osiemnaście białka na sto gram. Testujemy je sobie na koniec filmu po treningu, after workout idealnie wleci. A teraz lecimy ćwiczyć. Dzisiaj push, hyper. No i dobra, dobra, jesteśmy na przysiadzie, Puyol tu na sześćdziesiątką. Niżej sobie zejdź, Puyol. Dawaj, jeszcze niżej. Pogadaj tam na dole. Dawaj. No i fajnie. Ty, Bartosik, ile wziąłeś?
Ja czterdzieści. Ale...
Cieszysz się, że wróciłeś?
Jezu, ty nawet nie masz pojęcia. Ja dosłownie z kurwa Podlasia jadę tutaj cztery godziny. Wszedłem do domu, wpierdoliłem sobie spaghetti, od razu wyjechałem. Poświęcenie, nie jak, nie powiem kto, ale ty kurwa wiesz. Ty wiesz, o kim ja mówię.
Nie będziemy mówić o nim? Chcesz o nim mówić, czy nie?
Ja dzisiaj, ja dzisiaj nie wypowiadam tego imienia.
Bo on cię zawsze wyzywa, jak cię nie ma.
A ja, ja pokazuję, że jestem wyższy inteligentnie. Znaczy to widać chyba po prostu, jak się porówna, no ale...
Jego imienia nie wypowiadam tutaj. Póki się nie zjawi na siłowni i nie przeprosi, ja nie wiem, o kim wy mówicie.
A on będzie ścinany na panterkę. Będzie golony.
Będzie golony.
A co masz, Barty, w ręce?
Mmm, dzięki, że zapytałeś. Mam wodę, są gorące dni, dlatego to jest jeszcze bardziej ważne, żeby się nawadniać.
Oj tak.
Podczas upałów bardzo dużo tracimy wody, tym bardziej podczas treningu, dlatego pijcie wodę, pamiętajcie, to jest niesamowicie ważne. Nie unikajmy niepotrzebnych kontuzji, bo po co? Bo po co, naprawdę.
Akurat dzisiaj chyba więcej wody stracisz na dworze niż na treningu.
To jest masakra, jest taki upał. Dobra, ja lecę, bo już mnie pośpieszają.
Dobra, rób. Barty się jeszcze nawadnia przed ostatnią serią.
Mm-mm, mm-mm. Zrzucę to na, na dodatkowe kilogramy.
Ile bierzesz dodatkowo?
Bo dodatkowe pięć, więc to jest ostatnia seria. Ostatnie cztery na dziesięć na przysiadzie. czterdzieści pięć na dziesięć. Nie dokrył przy czterdziestu, już było tak.
To po chuj dokładasz.
No bo, mogę powiedzieć imię?
No.
Bo pan Mareczek mnie zmusił, znaczy zmusił, zmotywował mnie ładnie, żebym dorzucił sobie, więc dorzucam. Jak coś, to złamię sobie nogi.
Dawaj.
Nierówno co strasznie.
Raz. Nierówno? Dwa. No trochę tak, <laughs> ale robi. Ma to w chuju. Dawaj, zejdź sobie.
Dawaj.
Ile ma? Pięć?
Teraz pięć.
Niżej, Barty. Mu naprawdę się zaraz nogi połamią.
Tak trzyma, ma tak złapane.
Już ma elastiko.
Nie wiem, tak.
Elastyczne nóżki.
Żeby musi...
<laughs> Ale ciśnie.
Śmiejcie się z niego, nie śmiejcie się z niego, nie
Dawaj.
Dawaj, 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 dawaj.
Ostatni.
I dawaj, ci, ci, ci.
Jeszcze dla widza, Barty, przyduś.
Nie!
Przyduś dla widza.
Nie!
Nie,
Nie, nie.
Ty jesteś chyba osobą, która najbardziej się stara na tych treningach.
no.
Naprawdę, za pięć lat będziesz z nas największy.
Trzeba jakby znać swoje granice, co nie? To samo mówiłem po setce, że póki nie poczujesz, póki dosłownie nie umrzesz z tą sztangą na plecach, że łamią ci się nogi, wywalasz się na plecy, wtedy nie dowiesz się, jaki jest twój limit. Nie poznasz swojego maksa. Tego musisz cały czas pchać, póki naprawdę nie poznasz swoich granic.
Przypominam, że on wziął czterdzieści pięć kilo na dziesięć.
Jest się chłop cieszy, to jest najważniejsze.
No i drodzy widzowie, jesteśmy tutaj. Ćwiczymy na, naprzód ud.
Dzień dobry.
Puyol pokaże. Prezentacja.
To w ten sposób. Ja tu powiem o koszulce Sicarios. Ostatni raz na vlogu jestem w niej. Dlaczego? Ponieważ pan Sebek odpierdala i nie będę go promował po prostu. Już mnie w komentarzach zarzucaliście, że jak możesz promować takiego chuja, jak możesz nosić taką koszulkę. No ten film, który, pod którym to piszecie, był parę tygodni wcześniej, przed aferą, więc wtedy nie był wstyd. Wtedy mnie propsowaliście. No, to tyle. Nie będzie po prostu tego. A, a sama ta, samo ubranie siedem more siedem to jest spoko. Więc ja będę nosił, ale nie na filmach po prostu, żeby nie promować pana Sebastiana.
Albo sobie wiesz, zakleisz tutaj taśmą i sobie napiszesz seven four seven.
Nie, napiszę sobie.
O sliwa.
<laughs> Sliwa. <laughs> Hej Barty, widzę, że się opaliłeś. Gdzie byłeś na wakacjach? Jakaś Majorka, Ibiza?
Zanzibar, wiesz co chodzi, hajs z YouTube'a się zgadza.
Serio, na Zanzibarze byłeś?
No, no, mega fajnie, jakby życie influencera sprawia, że można sobie pozwolić na rzeczy.
To czemu mówiłeś, że z Podlasia wracałeś?
Bo rodzinę miałem na Podlasiu. Pozdrawiam moją babcię, świętej pamięci. Czemu się śmiejesz?
No.
Nie, ja się ciebie boję, on się śmieje z mojej zmarłej babci.
Dobra, przepraszam, rób. A dobra, babcia zwyzywana. Za, w imię babci robi. Przyciśnij, to są pozdrowienia dla niej. Lecisz, Bartosik.
Tego też się No tak, oni są shiny.
Dawaj. Pach. Shiny Barty.
Shiny Pokémon.
Do babci.
Pozdrawiam wszystkich widzów, dzięki za nowe suby, subskrybujcie kanał, jeśli wam podobają nasze filmy. Wypierdalamy, teraz już jesteśmy na klacie, robimy robotę, zakładam Pujolowi czterdzieści pięć na dziesięć, trochę nisko. Ja mówię, właśnie też się zdziwiłem, nie?
czterdzieści pięć?
Bo ja wolę mniej zrobić i...
Ja wolałbym, żeby pięćdziesiątkę tutaj pachnął, ale no co poradzę.
No nie zmusisz go przecież, nie zmusisz go.
No nie zmuszę, nie będę go bił, nie? Ja sześćdziesiątką cisnę. Tutaj pan Pujol ciśnie czterdzieści pięć. Dawaj. A tu pan Bartosik. To jest nagranie stricte dla niego. On chce przede wszystkim samemu zobaczyć, jak to u niego leci. Później stwierdzi, czy wy to macie widzieć, czy nie. Więc jeśli to oglądacie, jesteście bardzo fartowni. Bo pozwolił na publikację tego klipu. Lecisz, Barty. To jest ile? trzydzieści pięć, nie?
trzydzieści osiem to jest.
Nie no, trzydzieści pięć, bo to jest pięć i dwa i pół.
Nie, bo dołożyliśmy jeden dwadzieścia pięć.
Nie, nie dołożyłem,
A,
Nie dołożył,
nie dołożyłem.
nie dołożył w końcu.
no widzę, że pięć dwa i pół. trzydzieści pięć kilo. Na dziesięć. Bo na pięć już Barty robił chyba czterdzieści pięć. Ale to jest inna, to jest w ogóle inna skala. Dobra, zrobione. Tak, nagrać się?
Ale teraz to już...
Tak, to jest ostatnie. Ale fajnie poszło, ej, lubię.
Tak, bye. Fucking Puyol. Tam Barty jeszcze się przechwala, że zajebista robota, wali se konia do siebie.
No bo ja wcześniej też miałem problem na obronę.
<laughs> A tutaj Puyol jeszcze musi wykonać pracę. Pach. A ty serio, kurwa. Dalej jakoś tak wąsko ten chwyt.
Dobra, to
A ciśnie szybko, pięćdziesiąt jest założone. Ja mówiłem, że to czterdzieści pięć to była brednia. To nie o to chodzi.
Dobra, za łatwo, jeszcze krzykniemy.
Jeszcze? Dla widza.
I dla widza ostatnie, teraz dwunasta.
Dawaj, dla widza. Let's fucking...
Co tam, Igorku Święty? pięćdziesiąt kilogramów, pięć times dziesięć, dwanaście. Czekam na ciebie, żebyś tutaj przyszedł. Wyjebał tyle samo, albo więcej. Czekam na ciebie.
Może go poproszę, żeby nagrał odpowiedź, tu wstawię teraz.
Dobrze.
Witam, Pujolku, dostałem cynk od chłopaków dobrych, że coś tam jakieś farmazony prawiłeś na prawo i lewo, że zapraszasz, żebym wycisnął pięćdziesiąt kilogramów na dwanaście. To ci powiem, kolego, tak, te czasy już dawno minęły, pięćdziesiątka poszła w niepamięć, a w czwartek będzie weryfikacja, po ptasiu.
My już na bramie.
Witam, witam, na bramie jesteśmy, pokaż go. Robi.
Święty!
<laughs> Ale go nienawidzi. Ja chcę, żeby oni stoczyli walkę w Royal Division. Tomek Olejnik, zadzwoń do nas, naprawdę. To są takie dymy, serio.
Odezwij się.
Ja już nie rozmawiałem.
My nawet, my pro bono będziemy tam walczyć.
Ja już z nim rozmawiałem, był wczoraj call. On powiedział, że za świętego można mi dać tam.
Ale w ogóle wy nie wiecie, Święty się serio zgłosił do Olejnika, <laughs> że będzie walczył w tym, w Royal Division. Więc możecie zaspamić tam Olejnikowi, że chcemy Świętego, chcemy Świętego, kupimy galę, <laughs> może go weźmie.
Ty tam są takie randomy, że no właściwie do nich pas.
To, no, tam, tam i tak są takie randomy, co wiecie, właśnie występują na kanałach dwa koła subów, więc może go wezmą, a by były przejaja, kurwa, z nim. Dobra, ja lecę teraz.
Nagrać się jak ćwiczysz, bo my w sumie tak tutaj...
Możesz, możesz.
Bo dawno nie było jak nagrywamy jak ktoś ćwiczy.
Będzie dwadzieścia pięć czy dwadzieścia?
dwadzieścia pięć.
Dobra, wezmę dwadzieścia pięć, najwyżej nie zrobię.
Co może Waves robić, panowie?
Mam nadzieję, że tego nie było słychać.
Pinokio i Klej.
Pinokio!
Zaśpiewa. A, nie śpiewa, nie śpiewa.
Pchaj to, pchaj!
Strugaj. Geppetto patrzy.
A, jeszcze dwa. Oj, może nie pójść.
Ma pójść, pchaj to, pchaj, pchaj!
Dla Geppetto.
Jeszcze jedna, jeszcze jedna.
<laughs> Nie.
Skup się. Ale dobrze było, dobrze.
Jedno zabrakło, no.
Fab Foldera będzie.
No.
<laughs> Prywatnego.
Dawaj, Barty.
Struga.
Z tyłu, trochę bardziej prosty, prosty.
Barty robi. Dawaj. Bam. Nie no, dobrze leci.
Lepiej, lepiej, prosty, no.
Możecie widzowie ocenić, czy jest lepiej u Bartiego z techniką, czy nie. Moim zdaniem jest bardzo na plus. Wcześniej był, u, struganka była. Pinokio nam zaśpiewa.
Później był tak zwany Pinokio.
Pujol też brał z niego przykład, też Pinokio był śpiewany. Nawet Igorek, nawet Igorek Święty nagrał TikToka.
Nieprawda.
P O V trening z Pujolem.
Nie będę tego komentował.
O, Barty, dawaj.
No, <laughs> już tutaj. Nie, było dwanaście.
No dobra, było, ale myślałem, że może jeszcze przyciśniesz, a jeszcze teraz będzie jedna.
A, bo skończył. A nie, było. Dobra, lecimy, lecimy z Pinokiem.
Dobra, leci Pujol ostatnia. Leci ostatnia seria. Zobaczymy.
Barty, pokaż co.
Nie, ja, ja nie pokażę.
Nie pokażesz?
A mogę tak z...
Don't, don't be shy.
Mogę pokazać Kindera po tym.
Co możesz?
Pokazać Kindera po...
Deepak. Dobra. Tutaj leci. Dawaj i zepnij się. Jakbyś miał się wysrać. Dawaj.
Dobra. No ja już skończyłem.
<laughs> Trzy stoiska.
To się nazywa praca. To jest... To jest właśnie to... To jest właśnie O G sliwa. O G Clan.
To jest niesamowite. Piękne. Chłopaki pracują. Fajnie, co powiesz? Co na ten piękny widok?
Że...
Trzy stanowiska.
Że lecimy. Brakuje tu, ej, gdyby był jeszcze pan Mazima, pan Bogdański i... O, no chorągiewy nie potrzebujemy, bo jest pięć stanowisk.
Chorągiewka.
No to byśmy tutaj całą zajęli. Przejmujemy tą siłownię.
Teren.
Odbijamy. Żabson, nie macie. Bam.
<laughs> Nie, no nie mów tak. Nie no, wytnij to. Nie no, my lubimy Żabsona.
No.
Ja w ogóle chciałem powiedzieć, że ja bardzo żałuję, że mnie nie było wtedy. To jest właśnie...
Nie, no nie, ja też to zajebiście wspominam. Jeden z lepszych filmów. Taki na pewno, który będę wspominał mega mocno.
No, no, no.
Puyol ma historię o mierzeniu bicepsa, opowiedz ją.
Tak, tak. Ostatnio chciałem sobie zmierzyć bicepsa. Mamo, chodź tu. Muszę zrobić pomiar, ale patrzę, że no, nie ma pompki. Tak patrzę w całym domu, mówię, kurwa, święty mi hantle zajebał. Patrzę tak, co tak jest ciężkiego, no mówię, no psa nie będę tak podnosił. Patrzę, o kurwa, odkurzacz. Biorę odkurzacz, pach, pach, pach. I pompka się zrobiła. I tak zrobiłem pompkę sobie na bicepsa.
No ile było?
Dużo.
trzydzieści cztery centymetry. Ale, ale serio to jest dziwne moim zdaniem. Pokaż, pokaż bicepsa.
Pokaż co. No, pokaż.
Pokażemy tutaj, robimy porównanie.
Bo to nie wygląda na trzydzieści cztery, moim zdaniem.
Weź.
To chyba jest do zweryfikowania.
No, serio. Moim zdaniem to jest, wygląda na więcej. Ja nie wiem ile ja mam, ale miałem trzydzieści siedem po, podczas tej.
A ty ile masz?
Ja mogę
Kurwa, ale u
Po masie.
Uuu, to jest czterdzieści co
ciebie jest taki, taka...
Jest
najmniej.
Jest taka niespodzianka.
fucking egg. No nie, teraz pewnie jest trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, bo spadło.
Ale fajnie.
Jak otworzysz, to Smurfa dostaniesz. Taki Smurfik wyjdzie w koszulce Sicarius. Cześć, jestem Sebastian Alvarez. Sentino, nie Sentinel.
Nagle się...
Ciśniemy, ciśniemy, ostatnia seria i ten, później będziemy szli na Arnoldki.
Nie wiem.
Ja lubię bardzo Arnoldki. Powracają. <laughs> To jest zajebał mi hantle.
Mordy mi się... O, oj, oj, oj.
Radziesz.
Pozwoliłem mu, żeby zabrał. Chciałem poddymić na filmie.
Nie, kurwa, ale ja nie dam rady chyba tym zrobić.
Jego lifting, ale dobra.
Ale spróbuj.
Musisz spróbować.
Już wziąłeś.
Ba.
dziesięć razy, ej, zrobisz. Dawaj.
A tu nie miała być jakaś edukacja?
Dawaj. Go for it, bro. Jesteś w połowie. Dawaj, sześć. Dawaj jeszcze cztery. Dawaj, Puyol, siedem. Dawaj, dawaj, dawaj.
Bo ci nie da, bo ci nie da.
Jeszcze trzy. Nie, no nie, dlaczego to zrobiłeś?
O, nie ma.
Kurwa, dlaczego to zrobiłeś?
Nie.
O.
Nie dałem rady.
Szkoda, serio. Kurwa, załamałeś mnie, nie?
Nie, bo to już ostatnia seria.
No, ale no właśnie dlatego powinieneś jeszcze sobie spróbować machnąć. Ej, spróbuj, czemu?
Nie.
Znów byś to pociągnął. Dobra, <laughs> jesteśmy na Arnoldkach. Puyol tu ciśnie. Ja też, dwanaście i pół.
Bach.
To trzy razy dwanaście robimy. O, patrz jakie synchro. Było synchro na jednym powtórzeniu.
No to też ładnie, ale tu weszło. No zobaczycie, fajnie to wchodzi. O, ja nie mogę.
Pajacerka.
No, <laughs> synchro było.
O, jacerko.
Ale to jest w naszych mózgach. Na raty.
Co Pujalek robi?
Ale tutaj
On to jest na kangura. Zniszczyłeś to.
wszystko dobrze. Tam w środku się, tam święty się w środku
Ojuju.
Zniszczył.
dobija.
Zniszczył sprzęt na siłowni, co? Dobra, dobra, Bartosz ciśnie. Ostatnia seria. Dawaj, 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 dawaj. A ty, Pujolku, pytanie do ciebie. Jakie masz relacje z teściowym?
Ja mam bardzo dobre, tak.
Pokaż, jakie masz relacje z teściowym.
Ile razy w tygodniu? Profilaktycznie.
Co trzy dni.
Biorę krótkiego teścia raz na trzy dni.
Barty bez przeciwwagi robi.
Mój cel cztery, mój cel cztery.
C cztery. O, co zrobił? <laughs> Dobra, nie próbuj już.
Nie, wy, wy, wytnij to, wytnij to, wytnij.
Zrób tą przeciwwagą.
Ja teraz będę robił bez asysty. Mój cel cztery.
Pokazać, jeszcze raz, musisz pokazać.
Mój cel cztery.
To nie jest moi koledzy.
Raz.
Zrobię trzy, mówię ci, patrz.
Dwa. Trzy. Cztery. Dawaj, dawaj, ponad celem. Aj, szkoda.
Ale mój cel cztery wykonany.
No wykonany, cel zrobiony.
Możesz się bardziej uczyć.
Nie, proszę mnie nie tutaj nie gnębić.
Ej, kurwa, ale...
Ja się starałem. Nie, proszę bardzo, spójrzcie na mnie.
Ja jestem w sumie dumny.
Ja, ja zawsze robię z przeciwwagą, bo ja się tak uczę, co nie? Ja od początku, od, od kiedy pierwszy dzień, jak tu przyszedłem, pierwszy jak usiadłem na tej maszynie, robię z przeciwwagą. I Śliwka do mnie mówi, ej dawaj, dawaj bez przeciwwagi.
On od urodzenia z przeciwwagą.
Ja tak nie mówiłem.
Tak, tak, to są jego słowa.
Ej, ale...
Potwierdzisz?
Nie.
Ja, ja nie wiem, bo ja teraz szczerze, ja jestem teraz strasznie dumny z tego, co zrobiłem, bo możesz wstawić na ostatnim treningu, jak ja próbowałem wejść na tą maszynę i jedno zrobiłem i takie coś jak Barty po prostu, a teraz cztery ładnie poszły.
No i oczywiście. Pierdoli o sobie.
Nie zrobię.
Dobra, leci Puyol, dipy na maksie. Dawaj, raz. Dawaj. I dwa. Kurde, Puyol, robisz. Ty gagri, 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 to jest dla niego... A teraz już Barty wracasz do siebie. I zrobisz seryjkę normalnie.
Nie, no ale ja, ja się... No dobra, ja już nic nie mówię.
Dobra, okej. Pokażesz czynami. Dobra, dawaj.
Naturalne.
Z jego terytorium.
Do buraka. Pach.
I patrz, kinderek pracuje. Wykluwa się jajko, niespodzianka.
Dawaj, cztery. Dawaj, pięć. Sześć.
Przypomnij sobie Barty wizytę u teścia.
Siedem. Osiem. Dawaj. Do dziesięciu spróbuj. Spróbuj do dziesięciu.
Jeszcze dwa, dla widza.
Dziewięć. Dobra.
Nie, dla widza, dla widza, słuchaj.
Spróbuj. Postaraj się. I dawaj.
Oj, oj, oj.
I ostatni.
Dawaj.
Zrobisz, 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 zrobisz.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Jest.
Barty, jeszcze jeden.
Jeszcze jeden?
Dawaj.
Jeszcze jeden.
Jest.
Nie, dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze jeden, Barty.
Jeszcze jeden.
Dwunasty, dwunasty, dwunasty.
Dwunasty.
Dawaj, rób to. I dawaj, i do góry, do góry.
I dawaj, jest!
Dobra. Pięknie, i teraz trzynaście, żeby było,
Jeszcze jeden, jeszcze.
Nie, nie, nie.
żeby było nie patrzcie. Dawaj, robisz to. trzynaście. trzynaście, rób to. Dawaj, trzynaście. A, nie, no rób trzynaście, rób, rób.
O nie, no już no, nie no rób, rób. Nie odkładaj tej nogi.
No rób, dawaj.
<laughs> Dawaj, Barty.
Nie. A, a.
Aj. <laughs> Zszedł, poddał się.
Powiem,
Spróbuję piętnaście.
Jaki cel, jaki cel? Pokaż na palcach.
nie no, musisz pokazać.
piętnaście, cel piętnaście.
pięć. Ale pełny musi być wyprost.
Ale leci.
dziesięć.
Dobra.
Osiem.
No było!
Osiem.
Zobaczycie w montażu, zobaczycie w montażu.
Zobaczycie, ja sobie liczę dobrze.
dwanaście, trzynaście, czternaście, dobra, piętnaście, bach, szesnaście,
Osiem miałeś, sto procent. Jeszcze dwa, żeby było bez kontrowersji. Jeszcze dwa, jeszcze dwa.
Dobra, dobra.
Dwa.
bach, pchaj to, jeszcze jeden, zepnij się, kurwa.
Ta kamera zaraz pierdolę.
Moim zdaniem było siedemnaście.
Ja zróbmy potem właśnie jedno z...
Pokaż, pokaż. Co? Gdzie Petro się tam kryje? Pinokio i Geppetto się kryje.
Nie, no tutaj...
Tam taki mały Pinokio siedzi.
Ja tam mówiłem, tam jest Smurf w koszulce Sicarios. I on wychodzi i śpiewa Trójkąt bermudzki, wylewamy dupk, wódkę na dupki.
Je jeden z blipem.
I on taki, taki Smurf kręcący się i śpiewa. <laughs> Dobra, Barty kończy dzisiejszy trening.
Latina. A bo jemu te łokcie strasznie na boki w ogóle latają.
Dobra, cztery.
I brzuch. O, teraz ładnie.
No, teraz już, teraz już
Dobra.
Oj, ja pierdolę.
pilnujesz tego, no. <laughs> No.
A.
Odkryj sposób, kiedy wchodziło na tricepsa już.
A. No i zrobił, zrobił dobrze.
Już siadanka. Nie, no bo stań z tego.
I już. To właśnie, bo to jest sekret Bartiego, bo dużo się ludzi tam zastanawia, czemu on robi. Jak on robi tak dużo, jak on robi dziesięć, bo on tutaj kurczaczek po prostu. Bak, bak, bak.
Chicken nuggets.
No nie wiem, ja przyznaję.
Wpadasz do panierki.
Tak.
Dobra, mamy chipsiki test. Witamy na naszym streamie. Postawiliśmy na jakimś statywie, później go pokażę, żeby teraz nie zwalać jakiś taki znaczek Wi-Fi.
Nie widzę tym.
Mamy <laughs> chipsy. Zobaczymy, jakie będą. Pierwszy?
No dobra. Kurwa, mnie otruje zaraz to jakimś.
A gdzie jest smak?
Nie wiem właśnie, bo to...
Jakieś takie ziemniaki chyba pieczone.
Ogólnie to jest zajebista opcja, bo to ma... Spróbuję pokazać. O, zobaczcie jakie makro. Mega fajne są pod tym względem.
No ja się nie będę wypowiadał, wy zjedzcie i sami sobie.
Dobra.
I potem powiemy. Dobra, to ja, to ja powiem najpierw co, że mega są w sumie fajne, moim zdaniem fajnie smakują.
Nie. Ja w ogóle nie czuję tego białka tutaj. Takie Cheetosy.
Ja też nie, ale pod koniec jest taki dziwny, taki ostry trochę posmak.
Ale pomyśl, że takie Cheetosy byśmy mieli w Polsce.
No.
Jesteś na masie, jakiś mecz Ligi Mistrzów i to kupujesz.
No.
Taka alternatywa dla lejsów z pieca, nie?
Nie, fajne są, fajne są.
Fajnie, bo lejsy z pieca zjesz, bo mają low fat.
Ale... No.
Ale mają pięć fatu więcej, bo lejsy z pieca mają czternaście, to ma dziewiętnaście.
Teraz jeszcze takie krakersy są od e, Oven Bake.
No tak, ale one też mają podobnie.
O, oddają mega.
A jakby były takie Cheetosy, zajebiście by było.
Mhm. Bo to smakuje rzeczywiście jak takie tłuste, zwykłe chrupki.
No naprawdę, nie czujesz tego białka w ogóle.
No. A jak się je te Oven Bake'i, jednak czuć, że to jest takie...
Dobre są, serio.
Serio, gdyby coś takiego było w Polsce, kupowałbym.
Kupowałbym.
No kurwa, zajebiście to jest.
Cenowo to nie stało dobrze, bo tam chyba płaciłem...
Ale to mi się wydaje, że to raczej kwestia Skandynawii, a nie...
Właśnie chciałem to powiedzieć, że kwestia Szwecji po prostu to była, bo chyba za taką paczkę dwadzieścia trzy korony, coś takiego.
Ojejku, to już.
Ale korona czterdzieści trzy, no to tam powiedzmy dziesięć jedenaście złotych było za to. No ale no, na standardy polskie myślę, żeby było dużo lepiej, bo oni tam zarabiają dwa, dwa, dwa i pół raza więcej.
Kurwa. Ja zaraz... Ja zaraz zapierdolę tą paczkę, czy pójdę stąd.
Nie ma.
No i no kurwa.
Ale fajna, fajna.
Na test było, zabieram.
Ocenki? Ocenki robimy?
Możemy ocenić sobie. Czemu nie?
To przypomnienie.
Tutaj jeszcze muszę przypominajka.
<laughs>
To co, szybko zaczynasz?
Jak mam zacząć?
Ja bym dał... Zróbmy tak, że nie patrzymy na makro. Nie patrzymy na makro.
Ja tylko mówię, ja tylko smaku.
Dajemy ocenę smaku, bez makro. Bo to wiadomo, że tam dziesięć na dziesięć, bo wycisnąć takie makro z czegoś takiego to jest sprawa, kurwa, dla mnie powinna być nielegalna.
No.
Bo to naprawdę...
Oddaję jakby tak tłuste chrupki. One są, one smakują jakby były tłuste.
Bo one mają tłuszczu, mają dziewiętnaście tłuszczu, ale osiemnaście białka.
No tak, ale jednocześnie osiemnaście... A jestem ciekaw, skąd to białko się bierze.
To jest jakaś soja pewnie.
Bierze.
Dobra, no to ja bym dał samego smaku siedem i pół na dziesięć. Ale też ogólnie...
Nisko, bardzo nisko.
Mm.
Bo ogólnie...
To tak mało.
Bo ogólnie smak...
Weź sobie przypominajki i sprawdź, czy to na pewno to.
Nie, bo, bo to jest jakiś smak takich...
Coś tam się...
To jest smak takich jakichś grillowanych warzyw, coś takiego i to mi nie, średnio podchodzi smak,
Krz, krz, krz. Mi to...
Daj mi przypominajka.
sam smak. Ale to pewnie dlatego, że po prostu taki się trafił, nie? Żeby to było jakaś paprykowe, jakaś cebulka, jakieś
No poczekaj. Właśnie...
O, serowy byłby tak dobre.
serowe, to to by, to by była dziesiątka, bo po prostu
Ale
Dobra,
smak.
mają, ale one mają taki lekki posmak sera dla mnie.
Pujolek i drugi. No trochę tak, Pujolek.
Ale nie wiem, bo...
Szczerze, ja na przykład za smak daję dziewięć. Mi w chuj smakuje ten, mi to mega smakuje.
Co?
To jest tak samo jak z dzikiem tym ostatnim, który był, że to jest mega niepowtarzalny smak moim zdaniem. Nie ma w Polsce na przykład
No, no nie ma czegoś takiego.
No ciekawe, ciekawe.
Lay's, nie, nie, nie ma, nie ma, nie ma takich smaków Lay'sów, a mega mi się podoba ten smak, także ja daję dziewię-, dziewiątkę.
Dobra, a Bartiego tak pokażę. O, rozjebany Barty, ocenka.
Eee, ja powiem wam, to prawda, to jest dosyć dziwny smak. Ja dam osiem i pół, znaczy mogę dać mniej, nie muszę połówkami lecieć?
No nie wiem, no nie musisz.
Jeśli bym mógł tak po prostu w systemie dziesiątkowym, to bym powiedział osiem przecinek dwa, bo to jest takie między osiem a osiem i pół, bo smak jest fajny, ale też są takie małe, takie delikatne posmaki, które jednak zaburzają tą harmonię, ale ogólnie na plus, na plus.
No mogłem wybrać lepszy smak po prostu. Ale to nie wiedziałem, wziąłem, no.
No ale nie, no, no wiadomo, no, <laughs> umiesz fiński, e, twój szwedzki.
<laughs> Nie umiem.
A ja myślę, że można by zrobić coś takiego, że na jakimś, nie wiem, Amazonie albo coś takiego, poszukać takich chipsów właśnie wszystkich smaków i można by
Zamówić, no. No bo zrobimy
Albo
zrobić taki
test.
też jakąś konkurencję, bo myślę, że to nie tylko w Szwecji te, takie rzeczy robią.
teścik. No, także ja myślę, że to jest me-, me-, mega fajny pomysł, bo kurwa smak-, smakowały mi te chrupki. Ja bym
Możemy
No, to są spoko.
sobie...
sobie coś takiego zrobić w jakiś dzień.
No.
Możecie pisać w komentarzach.
Ogólnie, ogólnie uważam, że bardzo mi się, znaczy mi osobiście jako osobie występującej bardzo mi się podoba system sam, no, no testy są mega fajne.
Testów, oceniania.
Znaczy no, ja lubię jeść, dlatego, <laughs> ale ogólnie wydaje
No. <laughs> A nie widać w ogóle przecież.
Ale nie widać po tobie, miałem powiedzieć, że nie widać po nim, że lubi jeść.
Nie, no, dobry metabolizm, wiecie o co chodzi.
Bo cisowianka ma taki mega typowy smak.
Dobra, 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 dobra. Te dyskusje będą na następne filmy.
To i to zobaczycie na najnowszym filmiku. Bye bye. Daj.
A, i to, to był nasz statyw, takie Wi-Fi.
Profesjonalny. To się nauczyłem kiedyś, jak byłem na tej, na Jamajce. To nauczyłem się.
Co ty pierdolisz?